Oto pięć najpiękniejszych miejsc, które udało nam się odwiedzić podczas podróży kamperem. Lepiej się trzymajcie, bo będzie naprawdę grubo. A zanim zaczniemy, pozwólcie, że Wam przedstawię naszego Mercedesa, którego mieliśmy okazję przetestować w ramach współpracy z firmą Hymer Poznań. Jest to Hymer Tramp 585 i muszę Wam przyznać, że nigdy wcześniej nie prowadziłam tak superanckiego auta. No a teraz do sedna. Na piątym miejscu na naszej liście najpiękniejszych miejsc, które nam się udało odwiedzić, ląduje Most Bastei w Saskiej Szwajcarii. Tylko że w Niemczech. Na miejscu czwartym ląduje miejscówka w Austrii, czyli okolice Gmunden. Widoki serio jak z katalogów biur podróży. Na miejscu trzecim ląduje Jezioro Królewskie w Niemczech, w Bawarii. No i co tu będę Wam dużo mówiła? No sami widzicie, jak jest. No a jest sztosiwo i to niezłe. Na miejscu drugim ląduje jezioro w Austrii, czyli Gosausee. I to jest jedno z tych miejsc, do których na pewno wrócimy. No i dobra, teraz lepiej się trzymajcie, bo wjeżdża miejsce pierwsze. Proszę Państwa, co za emocje. A chodzi o niemieckie jezioro Obersee. Przeźroczyste takie, że ho, ho, ho. Położone pomiędzy przepięknymi górami, tuż obok najwyższego wodospadu w Niemczech. A teraz koniecznie zapisujcie sobie tą rolkę i korzystajcie z naszego kodu zniżkowego, dzięki któremu wynajmiecie kampera od Hymer Poznań 10% taniej. No i koniecznie obserwujcie nas po więcej podróżniczych treści. A i napiszcie, która miejscówka waszym zdaniem jest najlepsza. 1, 2, 3, 4 czy może 5.